Urządzenie przede mną to maszyna elektrostatyczna, zwana również maszyną Wimshursta. Została ona zbudowana po raz pierwszy w dziewiętnastym wieku przez Jamesa Wimshursta, angielskiego wynalazcę i inżyniera. Składa się ona z dwóch tarcz, które obracają się w przeciwnych kierunkach. Podczas obrotu tarcze elektryzują się, a ładunki z nich zbierane są przez metalowe grzebienie i trafiają do iskierników. Gdy ładunku zbierze się odpowiednio dużo, obserwujemy wyładowanie. W tym przypadku na lewym iskierniku gromadzi się ładunek dodatni, a na prawym ujemny. Metalową kulkę umieszczoną na nici dotykam do dodatnio naładowanego iskiernika. Dodatni ładunek częściowo zostaje na iskierniku, a częściowo przepływa na kulkę. Oba przedmioty są teraz naładowane dodatnio i widzimy, że gdy zbliżę kulkę do iskiernika, będzie ona odpychana. Gdy tę samą dodatnio naładowaną kulkę zbliżę do ujemnego iskiernika, będzie ona przyciągana. Zróbmy teraz podobne doświadczenie, ale w trochę inny sposób. Taką samą kulkę dotknę do ujemnie naładowanego iskiernika. Dzięki temu na kulce zgromadził się ładunek ujemny. Gdy tak naładowaną kulkę zbliżę do ujemnie naładowanego iskiernika, kulka będzie odpychana. Gdy natomiast ujemnie naładowaną kulkę zbliżę do dodatnio naładowanego iskiernika, zaobserwujemy przyciąganie kulki. Wynika stąd wniosek, że ładunki tego samego znaku, czyli jednoimienne, odpychają się, a ładunki przeciwnego znaku, czyli różnoimienne, przyciągają się.